Czym żyje miasto? O tym w najnowszym programie informacyjnym Kręci mnie Jastrzębie.
Na ten dzień czekali od 2007 roku. Strażacy z OSP Jastrzębie Górne w końcu mogą się wprowadzić do nowej remizy.
Ten obiekt przez wiele lat stał pusty. My postanowiliśmy zakupić i zmodernizować, dostosować dla potrzeb Ochotniczej Straży Pożarnej. Tutaj zostały dobudowany garaż dwustanowiskowy. Dzięki temu zmieszczą się te samochody bojowe i cały sprzęt, który strażacy wykorzystują przy akcjach tych związanych z pożarem.
Uroczyste przekazanie kluczy do nowej siedziby odbyło się w środę.
Wyjazdy, nie wyjazdy, wiadomo, teraz przez ostatni czas my trochę tak byli jakby odsunięci, no ale przy większych akcjach braliśmy zawsze udziały, bo do tych małych, niż my dojechali do państwowej komendy, to trochę czasu trwało. Wiadomo, jak dzisiaj miasto też jest zakorkowane, nie? A tak mamy to wszystko na miejscu. Na chwilę obecną do samych wyjazdów jest nas 30, łącznie z dziewczynami.
Co ważne, ta inwestycja ma służyć nie tylko strażakom.
Wnętrze zostało dostosowane do bieżących potrzeb, prócz niektórych eksponatów, które lokalna społeczność chciała zachować, taka jaka była do tej pory. Także tu też oni uczestniczyli w tworzeniu wewnętrznej infrastruktury.
No, miejmy nadzieję, że jak pandemia się skończy, to będziemy właśnie mogli tutaj zagospodarować to i wspólnie ze Strażą Pożarną organizować jakieś takie integracyjne spotkania z mieszkańcami.
Wartość inwestycji opiewa na kwotę 3 467 000 złotych. Nie tylko strażacy z OSP Jastrzębie Górne mają powody do świętowania. Wszystko za sprawą nowych samochodów, które trafią do kilku jednostek.
Został przekazany używany samochód średni ratowniczo-gaśniczy do jednostki w Moszczenicy. Nowy samochód o wartości około 800 tysięcy został przekazany do jednostki w Ruptawie, pozyskany ze środków zewnętrznych. W tym roku jeszcze został przekazany do jednostki OSP Szeroka samochód średni ratowniczo-gaśniczy marki Renault. I stamtąd ten samochód został przeniesiony tutaj, przesunięty tutaj. To też jest średni samochód ratowniczo-gaśniczy. I jeszcze w tym roku, w zasadzie teraz aktualnie jest finalizowany przetarg na nowy średni samochód ratowniczo-gaśniczy dla jednostki OSP Bzie.
Należy podkreślić, że pieniądze na zakup tych samochodów pochodzą m.in. z budżetu miasta.
Mimo pandemii koronawirusa plany inwestycyjne w Jastrzębiu się nie zmieniają. Trwa procedura przetargowa na modernizację terenu parkingu przy ulicy Witczaka w sąsiedztwie Parku Zdrojowego.
Środki, które zostały pozyskane na modernizację tego placu, związane są z rewitalizacją, czyli musimy realizować cele, które wskazane są właśnie w tym programie. Obecnie jesteśmy na etapie ukończenia zbierania ofert i rozstrzygania przetargów. Koszt okaże się właśnie po otwarciu ofert i zobaczymy, czy będziemy w stanie już przy pierwszym przetargu realizować tą inwestycję.
To miejsce od lat czekało na lifting. W końcu władze Jastrzębia zdecydowały, że to tu może powstać plac reprezentacyjny.
Ten cały plac będzie przebudowany w taki sposób, że będzie miejscem takim spotkań mieszkańców, miejscem na eventy, miejscem, gdzie będzie można też odpoczywać i relaksować się. Wzdłuż tej ulicy Skarpy, które mamy drogi dojazdowej do domu zdrojowego, będą też takie kaskady wodne, także będzie to miejsce przyjazne.
Na czas prowadzonych prac mieszkańcy muszą się liczyć z pewnymi utrudnieniami.
Na czas remontu oczywiście musi być ten plac jako plac budowy, ale zapewniamy inne miejsca parkingowe. Zaraz obok będzie 50 miejsc. Na dole wzdłuż ulicy Witczaka też będą miejsca postojowe, więc około 40 miejsc, więc tą ilość miejsc parkingowych, która była w tym miejscu, będzie zapewniona gdzie indziej.
Dopiero po wyłonieniu wykonawcy będzie wiadomo, ile ta inwestycja będzie kosztować.
Czym żyje miasto? O tym w najnowszym programie informacyjnym Kręci mnie Jastrzębie.